Gmina Strzegom jest aktualnie w trakcie wdrażania nowego systemu gospodarowania odpadami komunalnymi, a pomoc w jego wprowadzaniu gmina zleciła profesjonalnej firmie z Wrocławia.
Nowa ustawa o utrzymaniu czystości i porządku na terenach gminnych nakłada obowiązek na gminy przeprowadzenia przetargu na odbiór i zagospodarowanie odpadów komunalnych. Do tej pory wykonywał to nasz zakład budżetowy, Zakład Usług Komunalnych. Gmina Strzegom zleciła tak jakby wprowadzenie nowego systemu gospodarowania odpadami profesjonalnej firmie, która posiada niezbędną wiedzę z zakresu gospodarowania odpadami. Etap wdrażania został podzielony na trzy etapy. W chwili obecnej zrealizowaliśmy pierwszy etap. Jest to etap analizy stanu istniejącego. Drugi etap to jest samo tak jakby wdrażanie nowego systemu i trzeci etap przejście już do konkretów, do podjęcia konkretnych uchwał przez Radę Miejską w Strzegomiu.
Uchwały, o których mowa powyżej, będą podejmowane przez Radę Miejską w czwartym kwartale bieżącego roku. Wtedy też zapadną ostateczne decyzje nad sposobem naliczania opłaty za odbieranie odpadów.
Do tej pory gmina nie napotkała szczególnych trudności na wprowadzenie nowego systemu. Te trudności mogą pojawić się w przypadku wysłania do mieszkańców naszej gminy deklaracji. I tu jest apel do wszystkich mieszkańców naszej gminy o rzetelne wypełnienie deklaracji, bo od tego będzie zależała wysokość opłaty za odpady komunalne.
Mieszkańcy będą także na bieżąco informowani o etapach i procesie wdrażania w życie znowelizowanej ustawy.
Po opracowaniu drugiego etapu wdrażania systemu nowego gospodarki odpadami zostaną przygotowane konkretne już materiały dla mieszkańców naszej gminy, aby lepiej zapoznali się z nowymi wytycznymi i nowym systemem gospodarowania odpadami.
Nowy system gospodarowania odpadami komunalnymi ma zostać wprowadzony od pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku.